sto tysięcy złotych trafi do samorządu Gąbina na modernizację oświetlenia stadionu. To środki, jakie samorząd pozyskał z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie.
To zdecydowanie jest bardzo dobra informacja, że mamy kolejne dofinansowanie, które będzie służyło zmniejszeniu kosztów, które ponosimy na oświetlenie. Tym razem, bo wcześniej dokonaliśmy kompleksowej wymiany wszystkich źródeł światła w całej gminie, a teraz już po prostu zaczynamy realizować to na obiektach. I takim pierwszym obiektem, który został wytypowany przez nas, był stadion miejski leśny i tam właśnie to oświetlenie będzie zmodernizowane dzięki tym środkom. To jest duża pomoc, kwota sto tysięcy złotych, która trafia do budżetu na realizację tego ważnego zadania.
W ramach zadania wykonany zostanie montaż sześciu sztuk opraw oświetleniowych zewnętrznych na wysięgnikach wraz z niezbędnym osprzętem oświetlających stadion leśny.
Wykorzystujemy każdą okazję, żeby wspierać mniejsze samorządy. Cieszę się, że znów mogę być w Płocku z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i tu podpisaliśmy umowy w filii w U F O Z I u właśnie z samorządami.
W dobie kryzysu energetycznego, wysokich cen energii jest to realne wsparcie dla samorządów, obniżenie rachunków na, za oświetlenie elektryczne.
Dzięki modernizacji oświetlenia zmniejszy się emisyjność C O dwa do atmosfery. To zadanie to jeden z elementów dużego przedsięwzięcia kompleksowej przebudowy stadionu miejskiego w Gąbinie. Na mieszkańców miasta i gminy Gąbin można liczyć w każdej sytuacji. Niejednokrotnie udowodnili, jak ważny jest dla nich drugi człowiek i jego los. Zostało to docenione na gali wolontariatu P K N ORLEN, gdzie mieszkanka gminy otrzymała tytuł Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego. Małgosię znają wszyscy i wiedzą, że nie odmawia pomocy.
To, co jest ważne dzisiaj, w dzisiejszych czasach, tym ludziom się chce, bo niewielu ludziom się chce. Tym ludziom chce nieść się serce i ci ludzie dają wiele miłości, ci ludzie mają wiele inicjatyw, ci ludzie są bardzo twórczy, ci ludzie poświęcają swój własny czas, niejednokrotnie, które mogą rodzinie poświęcić, więc to są wspaniali ludzie.
Małgorzata Zielińska-Kowalewska otrzymała nagrodę specjalną Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego.
Otrzymujemy uśmiech, e, czujemy tą dobrą energię bijącą od osoby obdarowanej. E, I dla mnie jako lidera e, też słowa, które usłyszałam, jeszcze bardziej mnie usatysfakcjonują i utwierdzają w przekonaniu, że warto pomagać.
Małgosia to niesamowita dziewczyna, mówi burmistrz miasta i gminy Gąbin.
Dla mnie pewnie to szczególna radość, ponieważ e, kiedyś przed laty byłem e, nauczycielem Małgosi i znam ją właśnie z tej dobrej strony, tej radosnej, chętnej do pomocy, e, wtedy kolegom, a teraz już wszystkim rodzinom i wszystkim potrzebującym. Także gratulacje dla Małgosi.
Dodajmy, na terenie miasta i gminy Gąbin działa sześćdziesiąt sześć stowarzyszeń, których głównym założeniem jest pomoc innym.
Bóg się rodzi, gwiazda wschodzi. Pod taką nazwą odbył się koncert kolęd w Zespole Szkół imienia Stanisława Staszica w Gąbinie. Spotkanie odbyło się w świątecznej atmosferze.
No, zespół szkół wielokrotnie pokazał, że, że jest takim e, ośrodkiem, który skupia różne środowiska. I miasto, i gminę Gąbin rzeczywiście, ale i okoliczne gminy, które tutaj młodzież uczęszcza do zespołu szkół bardzo chętnie, bo ta szkoła jest bardzo e, dobra i bardzo e, aktywna w różnych działaniach. E, I profesorowie, i uczniowie są realizatorami przeróżnych projektów, bardzo e, ciekawych i bardzo często trafiających do innych ludzi, z pomocą, z dobrym słowem, z uśmiechem, a tam, gdzie czasami trzeba wesprzeć kogoś, też potrafią wesprzeć w tych trudnych chwilach.
Wspólnemu kolędowaniu towarzyszyła między innymi wystawa prac konkursowych na kartę bożonarodzeniową. Podczas spotkania rozstrzygnięto powiatowy konkurs na najpiękniejszy stroik bożonarodzeniowy. Pierwsze miejsce zajęła praca z D P S w Koszelewie, drugie stroik ze szkoły podstawowej imienia Władysława Stanisława Reymonta w Czermnie, trzecie rękodzieło ze szkoły podstawowej imienia Marii Kownackiej w Nowym Kamieniu.
Celem imprezy jest integracja ludzi starszych z młodzieżą. Jest również, celem jest spotkanie, wspólne kolędowanie, wspólne spożywanie potraw wigilijnych i składanie życzeń świątecznych.
Spotkanie, które zorganizowało Stowarzyszenie Juvenes, było również okazją do wspólnego kolędowania. Do Gąbina przyjechał święty Mikołaj. Na jego powitanie zebrał się tłum dzieci wraz z rodzicami. Część artystyczną wydarzenia uświetniło koło teatralne Maska. Dzieci wspólnie śpiewały piosenki, odgadywały zagadki związane z Mikołajem i oczekiwały na wizytę świętego. A gdy pojawił się na gąbińskiej starówce, witały go z uśmiechem i radością.
To jest taki dzień wyjątkowy. Dzieci bardzo oczekiwały na niego. Cieszymy się, że mimo takiej trudnej pogody święty Mikołaj do nas dotarł i tutaj na rynku w Gąbinie no, musieliśmy dobrze oznaczyć, żeby on tam z nieba, z dalekiej Laponii znalazł to miejsce i rzeczywiście znalazł. Dzieci go bardzo wołały, e, krzyczały z dużym zaangażowaniem. Teatr e, Maska, grupa teatralna przy szkole podstawowej zaprosiła go w sposób specjalny, no i wysłuchał. Dotarł tutaj do dzieci z Gąbina.
Organizatorem spotkania z Mikołajem był Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Gąbinie oraz Urząd Miasta i Gminy Gąbin. Rynek w Gąbinie rozbłysł tego dnia świąteczną iluminacją, tworząc wyjątkowy klimat, który będzie towarzyszył mieszkańcom i gościom do szóstego stycznia.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Gąbin, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i czas Nowego Roku. Na ten świąteczny czas pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia, aby spędzone wspólnie chwile przy stole bożonarodzeniowym dał energię i siłę do pokonywania nawet najtrudniejszych chwil. Tak jak w tym upływającym roku tych chwil trudnych było dla nas wszystkich, szczególnie związanych z tym okresem wojny. Życzę Państwu, aby na świecie zagościł pokój i aby wszystkie Państwa plany, Państwa bliskich udało się zrealizować. I ten czas świąteczny to czas odwiedzin w naszych żłobkach, przedszkolach, szkołach. Tam jest mnóstwo radości, mnóstwo szczęścia. Niech ona, ta radość zagości w Państwa rodzinach i wśród rodzin Państwa bliskich. Wszystkiego najlepszego na święta.